No witam panowie. Mam ściągnięte głowice. Mam wszystko pościągane. Łańcuszek zabezpieczony, także teraz tylko mi pozostaje założenie uszczelek i później złożenie tego wszystkiego do kupy tak, aby działało. Następny film, który nagram, będzie moment już jak skuter chodzi. Nie jestem w stanie nagrać, jak odpalam od kopa, czy jak odpali. Po prostu nagram, jak po złożeniu silnik pracuje. No i oczywiście sprawdzę, czy są dalsze jakieś wycieki. Jeśli będą dalsze wycieki, no to znaczy się, że jest coś nie tak, no i ponownie trzeba będzie rozbierać. Ale mam nadzieję, że no nie, mam nadzieję, że nie trzeba będzie. Względem tego biorę się do roboty. Następny filmek to odpalenie skutera. Pozdrawiam.